Daniela, co takiego powiedziałaś?
Nic takiego. Po prostu jest nieco nerwowa, Luna. I tyle.
Nerwowa. Słuchaj, Simon, nie wiem, co takiego ci nagadała, ale musimy porozmawiać, bo nie jest tak, jak myślisz.
A więc jak? Po co chcesz z nim rozmawiać? Żeby po raz kolejny tylko wieszać na mnie psy?
Powiedziałam jedynie prawdę.
Tak, tak, Luna, słuchaj, rozumiem cię, ale musisz w końcu się przyznać. Wystarczy, jak powiesz, że zgubiłaś tego pendrive'a i że to przez ciebie ukradli im piosenkę.
Co? Dobrze wiesz, że to nieprawda, to ty!
Tak, wiem, wiem, ja rozumiem, że nigdy nie zrobiłabyś czegoś takiego umyślnie, ale kiedy zdarzy się, że popełniamy błędy, musimy się do nich przyznać.
Chcesz rozdzielić Simona i mnie?
To kogo chcę tu rozdzielić?
Zrozum w końcu, że ja wcale nie zamierzam rozdzielać ciebie i Simona. Chcę jedynie, żeby on był szczęśliwy.
Tak. Gdybyś naprawdę chciała, żeby był szczęśliwy, to odrobinę bardziej uważałabyś na to, co robisz i nie zgubiłabyś pendrive'a, a wtedy nie byłoby żadnego problemu.
Ale to nieprawda.
Przestańcie, mam już tego dosyć, okej? Wiem, że zgubiłaś pendrive'a, Luna. Przyznaj się, bo nic się nie stało. Wiem, że nie zrobiłaś tego specjalnie i nie masz nic wspólnego z kradzieżą piosenki.
Simon, ale to nieprawda, ona kłamie.
Nie, przecież ja nie zrzucam winy na ciebie, stwierdzam tylko fakt. Gdybyś choć odrobinę uważała, nikt nikomu nie ukradłby piosenki.
Jednak zrzucasz winę na mnie.
Nie, Luna.
Chwila, spokój. Luna, możecie odłożyć to na inny moment, inny dzień?
Zostawcie to na jutro, tak? I na inne miejsce.
Tak, tak, tak. Poza tym ja bardzo nie lubię takich kłótni. Możemy iść?
Tak, spokojnie, spokojnie. I pogadamy, jak już się uspokoimy.
Tak, dziękuję.